Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie. Zaprosiliśmy dzisiaj Państwa, ażeby przedstawić nasze poglądy, naszą wiedzę na temat wydarzeń, które dzisiaj się dzieją w Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Ważnymi dzisiaj wydarzeniami to jest budżet województwa podkarpackiego, Krajowy Plan Odbudowy, jak i też decyzje o wysokości diet radnych. Dzisiaj te problemy, które realizuje i przedstawia Sejmik Województwa Podkarpackiego, są niezmiernie ważne, bo Krajowy Plan Odbudowy, o którym dyskutowaliśmy dzisiaj, jest niezmiernie ważny po to, żeby poprawić gospodarkę województwa podkarpackiego i ten apel, który poparliśmy jako klub, jest niezmiernie ważny i jest on przedstawiany i do rządu, i do Komisji Europejskiej. I myślę, że ten głos będzie takim ważnym głosem w tych decyzjach, które mają zapaść. Drugą rzeczą, którą dzisiaj, o której dyskutujemy jako Sejmik Województwa Podkarpackiego, to jest budżet województwa podkarpackiego. Jest to bardzo ważny i ciekawy budżet w związku z tym, że pandemia wymusiła pewne działania i też pewne warunki, które się z tym pojawiły, więc ten budżet, można powiedzieć, że z jednej strony jest budżetem dość dobrym, bo przy wydatkach jest to około 1,5 miliarda złotych. Natomiast mówię, pewne wskaźniki, które są tam zawarte, są budzące niepokój, a między innymi jeżeli chodzi o dochody wynikające z PIT-u, to widać i jest to dość duży spadek. Świadczy to o tym, że społeczeństwo województwa podkarpackiego jest biedniejsze. Natomiast mówię, jeżeli chodzi o inne wydatki, które są tutaj ważne, to są wydatki związane z budową dróg, ze służbą zdrowia. Myślę, że te wydatki, które są związane z budową dróg, w zasadzie koncentrują się na wydatkach ze środków Unii Europejskiej. Natomiast jeżeli chodzi o wydatki związane z naszymi nakładami, jeżeli chodzi o odnowę dróg, o remonty, to są stosunkowo dość, dość małe. Ważną tutaj rzeczą też w budżecie województwa podkarpackiego są sprawy związane z płacami, bo jak widzimy, ten wzrost tutaj obciążeń płacowych w całym tym systemie jest dość duży, bo jest około 20 paru milionów wzrostu, więc no, jest to też element dość obciążający budżet województwa podkarpackiego. Ja myślę, że na temat tutaj, jeżeli chodzi o sprawy związane z dietami radnych, poproszę tutaj kolegów i Andrzeja Nepelskiego, i pana Darka Sobieraja, to się wypowiedzą na ten temat, również nasz prezes Marek Dziedzic. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, dzisiaj debatujemy o budżecie i to jest bardzo ważna dyskusja na poziomie gospodarczym. My będziemy zgłaszali nowe projekty do budżetu. Przede wszystkim to będą projekty z zakresu, tak jak powiedział kolega przewodniczący klubu, odnowy dróg, budowy nawierzchni, ale również dofinansowania służby zdrowia, szczególnie w zakresie COVID. Będziemy zgłaszali również wnioski o dofinansowanie naszych służb, szczególnie służby Straży Granicznej, ale również Ochotniczej Straży Pożarnej, Państwowej Straży Pożarnej, dlatego że projekt budżetu w tym zakresie jest bardzo słaby. Dzisiaj przyjęliśmy uchwałę murem za mundurem, tak, ale za tym mundurem muszą też iść środki finansowe i o to będziemy zabiegali. Bardzo trudnym tematem są podwyżki dla samorządowców. Budzą one niepokój nie tylko społeczeństwa, ale również wszystkich innych tych, którzy działają w samorządzie. W mojej ocenie i w ocenie naszego klubu te diety zostały wcześniej, 2 lata temu obniżone. Zostały obniżone sztucznie jako akcja taka bardziej propagandowa niż mająca na celu działania jakieś ekonomiczne. W chwili obecnej mamy narzucone prawo, że powinniśmy podnieść te diety, bo tak mówi prawo. My mamy własne zdanie. Te diety za te pieniądze, które mogliśmy, które będą przeznaczone na diety, można wiele dobrych rzeczy zrobić. Natomiast ewidentnie to zostało niepotrzebnie 2 lata temu zrobione, rzucone taka kość niezgody i my teraz musimy to wszystko naprawić, to co zostało popsute 2 lata temu. W tym projekcie wstrzymamy się, nie będziemy popierali tych podwyżek, mając na uwagę to, że w chwili galopujących cen, w chwili pogorszenia się warunków ekonomicznych Polski, takie wydatki same są niepotrzebne w samym swoim założeniu. Jest to zły moment. Być może lepiej by było poczekać do wyborów, wtedy ustawić na przykład wspólną stawkę dla burmistrza, dla prezydenta, dla wójta. Oni są wybierani w wyborach bezpośrednich i wtedy byłoby wiadomo, każdy może stanąć, każdy wie, jakie ma obowiązki, jak wygra urząd, każdy wie, jaki będzie miał wynagrodzenie i tu manipulowanie przy tym systemie wynagradzania jest bardzo niedobre i niekorzystne, szczególnie dla wizerunku, bo przecież samorządowcy to są ludzie, którzy wielokrotnie swój czas poświęcają osobisty, nie licząc na apanarze. I takie jest nasze przesłanie. Poprzemy, ale mamy bardzo duże wątpliwości co do tego czasu wprowadzania i sposobu i trybu wprowadzania. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Sejmik Województwa Podkarpackiego przyjął dzisiaj stanowisko w sprawie Krajowego Planu Odbudowy. Tak się jakoś składa, że w ostatnim czasie Sejmik Województwa Podkarpackiego przyjmuje wiele stanowisk, z których niewiele też wynika. Ja przypomnę, że przed kilku laty w Mielcu na wyjazdowym posiedzeniu Sejmiku Województwa Podkarpackiego Sejmik przyjął stanowisko w sprawie produkcji Black Hawków w Mielcu. Z tego stanowiska też niewiele wynikało, było to stanowisko czysto polityczne. Dzisiaj stanowisko w sprawie Krajowego Planu Odbudowy. My jako radni Polskiego Stronnictwa Ludowego poparliśmy to stanowisko, ale uważamy, że ono powinno być skierowane do rządu, bo to rząd jest stroną w rozmowach z Komisją Europejską, to rząd negocjuje Krajowy Plan Odbudowy. I myślę, że gdyby rząd zrealizował zalecenia TSUE dotyczące praworządności, to dzisiaj nie byłoby problemów z pieniędzmi z Krajowego Planu Odbudowy, gdyż na te pieniądze oczekują wszystkie samorządy województwa podkarpackiego. Na te pieniądze oczekują również mieszkańcy, przedsiębiorcy województwa podkarpackiego, ale nie tylko, bo przedsiębiorcy i mieszkańcy całego kraju. Uważam, że należy przyspieszyć prace związane z wykonaniem wyroku Trybunału Unii Europejskiej, Sprawiedliwości Unii Europejskiej, żeby rzeczywiście można było te pieniądze jak najszybciej odzyskać od Komisji Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, dzisiejsze również stanowisko w sprawie diet, o których tutaj mówili moi koledzy, wiąże się z tym, że niewiele mamy do powiedzenia, jeżeli chodzi o tą uchwałę, gdyż ustawa rządowa mówi wyraźnie o tym, jak się powinny kształtować te wynagrodzenia. Moi Państwo, ja uważam, że jest to najgorszy moment z możliwych, jaki jest do podjęcia w sprawie wysokości diet radnych. Tak jak tutaj powiedział kolega Darek, my się wstrzymamy od tego głosu, gdyż uważamy, że jest wiele dziedzin, wiele grup społecznych, których wynagrodzenia powinny być podwyższone. Między innymi pracownicy merytoryczni usług Wydziałów Kultury, gdzie te wynagrodzenia są na bardzo niskim poziomie. Jak również przewidywane podwyżki płac dla nauczycieli będą tak naprawdę sfinansowane według projektu z podwyższenia pensum nauczycieli, także to nauczyciele sami sobie sfinansują te podwyżki, które są planowane, mam nadzieję, w budżecie 2022 roku. Dziękuję.
Szanowni Państwo, tak jak zapowiadaliśmy wcześniej, będziemy się temu przyglądać, będziemy patrzeć, będziemy monitorować, ale będziemy też mieć swoje uwagi. Proszę popatrzeć, jak wygląda dzisiaj kwestia dotycząca między innymi wynagrodzeń wójtów, burmistrzów czy prezydentów oraz radnych. 2 lata temu zostało to obniżone ustawowo, bez podania przyczyny i wtedy było to pewnie w ramach realizacji odchudzania, jak to twierdzili niektórzy, tłustych kotów, ludzi ciężko pracujących, bez żadnego uzasadnienia ekonomicznego, nawet jeśli chodzi o gospodarkę, czy kwestię dotyczącą samorządu, czy tego, co się działo w kraju. Nie było żadnych relacji, które by świadczyły o tym, że tak należy postąpić. Teraz jest to jakby transakcja wiązana. Dzisiaj będziemy finansować czy podnosić wynagrodzenia z góry już ustawowo założonym minimalnym progiem, nie tylko dla samorządowców, ale też i dla innych grup. Czyli dzisiaj to jest kwestia taka. Damy sobie, przy okazji damy też i wam. A pytanie jest takie, czy nie należałoby popatrzeć na to w szerszy sposób? Przecież były obietnice rządowe, między innymi w zakresie finansowania oświaty. Dzisiaj budżety miast i gmin borykają się z jedną kwestią, spięcia wydatków bieżących z dochodami. I tu jest problem. Problem nie leży w tym, żeby dawać czy zabierać dziś samorządowcom, tylko żeby znaleźć system, który umożliwi godne finansowanie czy godne zarobki, między innymi też i w administracji. Dzisiaj zapominamy o pracownikach budżetówki. Proszę Państwa, żeby zostać czeladnikiem, to potrzeba minimum 3 lata terminowania. Proszę się zastanowić, ile trzeba lat, żeby wykształcić pracownika, który w sposób prawidłowy wyda decyzję administracyjną. To bardzo ważne i to bardzo istotne. Z finansowania czy z programu finansowania małych szkół góra urodziła mysz. To, co dzisiaj dostają samorządy, to są po prostu jakieś ochłapy nie dające żadnej możliwości realnego wsparcia systemu oświaty, a przecież oświata to jest nasza przyszłość. Także rzeczywiście zwracamy uwagę na to, co się dzieje. I też, proszę Państwa, trzeba popatrzeć na jedno w sposób taki pragmatyczny. Stanowisko jak najbardziej. Trzeba było jeszcze zrobić do tego stanowisko w sprawie tego, co dzieje się dzisiaj na granicy naszej wschodniej z Białorusią i wysłać go do prezydenta Aleksandra Łukaszenki. To dokładnie mniej więcej tyle samo wniesie. Oczywiście jest tu pewna jakaś, pewnie w całej tej formule jest jakiś zamysł, że to oczywiście nie kropla drąży skałę, ale ilość tych kropel i tak pewnie jest, czyli będziemy dzisiaj te stanowiska powtarzać być może w innych samorządach wojewódzkich, tak żeby wywierać presję. Tu nie ma co wywierać presji, tu trzeba po prostu działać zgodnie z prawem i to wszystko. Także kompetencje oczywiście każdy z samorządów ma, tyle tylko co takie stanowiska one wniosą rzeczywiście do naszej polityki i do właśnie finansowania inwestycji, na które my wszyscy jako samorządowcy czekamy. Dziękuję bardzo.
Czy pytania?
Dziękujemy Państwu bardzo.
Czy pytania macie Państwo? To dziękujemy bardzo.